N L dwa tysiące dwadzieścia cztery osiemdziesiąt dwa sześćdziesiąt sześć czterysta dwadzieścia dwa. Jest to przepiękna samiczka. Oryginalny Darek de Graaf. Niebieska. Pochodzenie super, koledzy. Brałbym w ciemno. Dlaczego? E, od strony tatusia jest tutaj syn Barta, słynnego rozpłodowca Darka de Graafa. Do dzisiaj Bart jest na środku rodowodu. Przepiękny gołąb. Mamy tutaj jego zdjęcie. Bart jest e, ojcem gołębia osiemset jeden. E, był siódmy z lotu okręgowego na sześć tysięcy siedemset osiemnaście gołębi. Pierwszy Guwerain na pięć tysięcy sto pięćdziesiąt, pierwszy Dufel trzy tysiące czterysta dwadzieścia trzy, pierwszy Lion, Laon na dwa tysiące czterysta, najszybszy gołąb w Afdelingu na jedenaście tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt pięć gołębi, trzeci Guwerain trzy tysiące pięćset gołębi, yy, ósmy Saint Quentin siedem tysięcy sześćset, siedemset gołąbek, piąty z lotu okręgowego na sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt pięć, yy, siódmy czempion na młode w oddziale i następny gołąbek Ros, pierwsza Guwerain na trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt jeden gołębi. Dodatkowo jest tutaj mam, mamą ojca jest Mila, jest to Special Kain parowany na córkę Kajry. Są to gołąbki od Hansa Eichkampa. No też tutaj gołębie dobrze latały. Od strony mamusi mamy tutaj też super pochodzenie. Jest to Zaltan parowany na samiczka Gea. Ta Gea to jest super, jest to jest wnuczką Olympic Hansa od, od Hansa Ekampa, a dodatkowo wchodzi tutaj gołąbek czterysta pięćdziesiąt dwa, jest to gołąbek Hansa Bendersa, jedenaście jedynek bez duplowania zrobił. Yy, przywoziliśmy dość dużo gołąbków, ten gołąbek naprawdę przewija się w wielu wybitnych gołębiach, ten czterysta pięćdziesiąt dwa do, do, też jest u samiczki kolegi Wegnera, Edmunda Miss Harry, słynnej złotej medalistki w kategorii B, też gdzieś tam w, w pokoleniach, w rodowodzie widnieje. I dodatkowo mamy tutaj Zaltana, jest to syn Apollo od Willem de Bruyn i H. van de Haar, jest to też gołąbek dziewięćset sześć po dwóch czystych gołębiach Willem de Bruyn. Mama tego, tej, tej samiczki była pierwsza na dwieście cztery gołębie, dwieście siedemnaście na szesnaście tysięcy sto czterdzieści dziewięć, sto siedemdziesiąt na osiem tysięcy siedemset, dziewięćdziesiąt sześć na cztery tysiące sto i czterdzieści trzy na tysiąc trzysta. Także gorąco polecam. Przepiękny gołąbek, oryginalny Darek de Graaf.